Przeprowadziliśmy eksperyment i dokładnie udokumentowaliśmy sto dwadzieścia dni przemiany dwóch naturali. Przed i po wykonaliśmy badanie DEXA składu ciała, które pokazało, ile zyskali bądź stracili mięśni i tłuszczu, zmierzyliśmy ich obwody oraz przetestowaliśmy siłę. Ten film prawdopodobnie zmieni Twoje postrzeganie tego, jak naprawdę zmienia się sylwetka podczas naturalnego treningu. I może właśnie dlatego będziesz żałował, że go włączyłeś, bo łatwo nabawić się nierealistycznych oczekiwań co do tego, jak będzie się zmieniać Twoja sylwetka, skoro w mediach społecznościowych co i rusz widzisz przemianę z formy informatyka, który w wolnej chwili oddaje się pasji do rozgrywek szachowych, w gościa, który spędził pół życia w Dagestanie. Fakt, od czasu do czasu ktoś odważy się pokazać, jak naprawdę wygląda naturalna sylwetka po wielu latach treningu. Zbiera wtedy masę hejtu za to, że rzekomo nie przykłada się do treningów. Dlatego poprosiliśmy dwóch śmiałków o to, abyśmy mogli na ich przykładzie dokładnie sprawdzić, co można osiągnąć w cztery miesiące naturalnego treningu. Ich przemianę przygotował i nadzorował zespół klubu Stalowej Formy, czyli ja, Mikołaj Nowak, lekarz, Paweł, instruktor trójboju siłowego i psycholog oraz Wiktor, trener i medalista Mistrzostw Polski w trójboju siłowym. Partnerem kanału jest K F D. Sprawdzone suplementy kupisz taniej z kodem STALOWY. Pierwszy dzień rozpoczęliśmy od badania składu ciała metodą DEXA, która jest uważana za jedną z najdokładniejszych, choć oczywiście do wszystkich wyników należy zachować zdrowy dystans. Następnie wykonaliśmy pozowanie, zatem rzućmy okiem na przykłady poszczególnych poziomów tkanki tłuszczowej. Z wyższego pułapu startował Mariusz, u którego DEXA pokazało trzydzieści jeden i trzy dziesiąte procent body fatu. Widzimy sporo tkanki podskórnej w okolicach talii, a mięśnie brzucha nie pokazują się wcale. W dole pleców są dość wyraźne boczki, co unaoczniają zwłaszcza pozy tyłem, natomiast widać także świetne predyspozycje do rozwoju mięśni pleców. Stanisław uzyskał wynik dwadzieścia i sześć dziesiątych procent. Widzimy tu mniej tkanki podskórnej niż u Mariusza, ale nadal przysłania ona mięśnie brzucha, których praktycznie nie widać. Tyłem widoczne są także delikatne boczki. Pierwszy dzień zakończyliśmy testami siłowymi, które porównamy z wynikami za sto dwadzieścia dni. Na podstawie wizualnej oceny sylwetek i wyników DEXA u Mariusza i Stanisława zdecydowaliśmy się na przeprowadzenie redukcji. Jej kluczowym punktem było przygotowanie odpowiedniej diety. Jednak podeszliśmy do tego nie od strony typowej rozpiski kulturystycznej, gdzie masz te same posiłki złożone głównie z mięsa, ryżu i chudego twarogu. Takie diety w pewnych przypadkach mają sens, natomiast służą one głównie do tego, żeby przy bardzo ograniczonej i ściśle określonej kaloryce dostarczyć maksimum białka, minimalną potrzebną ilość tłuszczów, a resztę kalorycznej puli przeznaczyć na węglowodany.
To, że jesz ciągle te same potrawy z taką samą ilością soli, zmniejsza także prawdopodobieństwo nagłego podlania, jak po tanim Chińczyku na mieście,
Chińczyki i pizzę. Nie, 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 nie.
co też ułatwia monitorowanie wagi. Natomiast tak rygorystyczne podejście pasuje do ostatniego etapu redukcji, kiedy schodzisz w okolice dziesięć procent i niżej i wtedy faktycznie musisz dobrze się postarać, żeby dobyć białko przy małych kaloriach, a pula produktów do wyboru znacznie się zawęża. Nawiasem mówiąc, przeciętna osoba i tak nie musi w ogóle osiągać takiego poziomu tkanki tłuszczowej, by wyglądać świetnie. Natomiast co innego, kiedy startujesz z pułapu dwudziestu procent body fatu lub więcej. Daje ci to znacznie większą swobodę przy wyborze jadłospisu, a taka ilość tłuszczu sprawia, że twoje mięśnie są bezpieczne, w związku z czym nie ma żadnego powodu, żebyś przechodził na typowo rozpiskowe diety. Wręcz przeciwnie, jeżeli postawisz na smak i satysfakcję z jedzenia, zdecydowanie ułatwisz sobie życie i sprawisz, że dieta będzie dużo przyjemniejsza i łatwiejsza do utrzymania. Przykładowo, Mariusz w ciągu tygodnia nie jadł dwa razy tego samego. Jego jadłospis obejmował między innymi pieczone bataty z mięsem, chrupiące kotlety schabowe czy deser z masą serową i płatkami. Pomyśl tylko, o ile lepiej redukuje i żyje się osobie, która je takie posiłki versus takiej, która wpycha w siebie suchego jak trociny, kurczaka i twaróg. Mimo różnorodnego i smacznego jadłospisu, pod koniec eksperymentu udało nam się zamknąć kalorykę w przedziale dwa tysiące do dwa tysiące dwieście dziennie przy podaży białka rzędu stu osiemdziesięciu gramów, siedemdziesięciu pięciu gramów tłuszczu i stu siedemdziesięciu węglowodanów, a takie zbilansowanie dostarczało odpowiednią ilość protein do utrzymania mięśni, węglowodany dające energię do treningów oraz tłuszcze, żeby zachować optymalny poziom testosteronu. I co warte zanotowania, jadł jedynie trzy posiłki, bo na to pozwalał mu grafik, spożywając je o dowolnych porach w ciągu dnia. Uczestnikom naszego eksperymentu nie brakowało jednej rzeczy – motywacji. Teraz ty również możesz poczuć nutkę rywalizacji, bo właśnie wystartowaliśmy z trzydziestodniowym wyzwaniem, które zakończy się spotkaniem na żywo z zespołem klubu Stalowej Formy. Udział w wyzwaniu jest otwarty dla wszystkich, którzy dołączą do klubu w tym tygodniu, czyli tylko do piętnastego lutego. Po tym terminie zapisy zostaną zamknięte. Pod naszymi skrzydłami mamy już ponad czterystu podopiecznych, którzy dzięki temu realnie ułatwiają sobie życie. Bo nie muszą myśleć o diecie, bo my ją układamy i korygujemy. Nie muszą także głowić się nad planem treningowym, gdyż w tej kwestii ich również wyręczamy. No i oszczędzają sobie frustracji brakiem efektów, bo po prostu robią to, co sugerujemy i osiągają swoje cele. Aby dołączyć do wyzwania, przejdź na stalowy szok kropka p l do piętnastego lutego. Link znajdziesz w opisie filmu.
Kolejną kwestią jest trening, który na redukcji, ze względu na to, że organizm nie regeneruje się po wysiłku tak dobrze jak na masie, powinien być dobrze przemyślany, aby z jednej strony dawać odpowiednio mocny bodziec do utrzymania masy mięśniowej, a z drugiej nie doprowadzał do przetrenowania. Zapytałem trenera Pawła z klubu Stalowej Formy, co może powiedzieć o planach treningowych, jakie przygotowaliśmy dla uczestników eksperymentu i dlaczego wyglądały one w taki sposób.
Na początku przygotowań w planach treningowych chłopaków trzeba było skupić się przede wszystkim na poprawie techniki. Z tego względu w ich planie znalazło się sporo ćwiczeń akcesoryjnych mających na celu ją skorygować. Do tego zostało dopasowane odpowiednie tempo oraz pauzy, mające na celu poprawę dokładności ruchu i wyeliminowanie złych nawyków. To dobra strategia na redukcję. Jeśli i tak nie jesteśmy w środowisku sprzyjającym budowaniu siły, to warto spożytkować ten czas na poprawę techniki i wzmocnienie słabych ogniw. Pod koniec przygotowań nadeszła pora na przygotowanie szczytu formy, więc w planach górowały już niemal wyłącznie główne wersje ćwiczeń na coraz mniejszej objętości, a na sztandze pojawiało się coraz więcej ciężaru. Choć chłopaki już na starcie prezentowali dobry poziom siłowy, to strategia powiodła się i udało im się poprawić wyniki mimo sporej redukcji.
Jeżeli odważysz się na redukcję, oprócz zaopatrzenia w dobry trening i pomysł na dietę, będziesz musiał być też gotowy na wyzwania i pułapki, jakie ona ze sobą niesie. Pierwszym problemem, na jaki natknął się Stanisław i jaki być może napotkasz ty podczas redukcji, była nadgorliwość wynikająca z chęci jak najszybszego zobaczenia efektów i zbyt gwałtowne dokręcenie śruby. Już po tygodniu od rozpoczęcia redukcji napisał, że czuje się bardzo słaby na treningach, dodając, że być może wynika to z faktu, że zaczął codziennie biegać. Bieganie to świetna forma aktywności, ale niestety jest na tyle obciążające dla organizmu, że może odbijać się na regeneracji i wynikach na siłowni. Na kanale już wspominaliśmy, że lepsze na redukcji są spacery, które są znacznie mniej obciążające. Już po tygodniu od ograniczenia biegania i zamiast tego postawienia na kroki, samopoczucie i wyniki Stanisława na siłowni znacznie się poprawiły. Kolejną przeszkodę, na jaką napotkali uczestnicy, być może znasz z doświadczenia. Na początku waga spada regularnie i z tygodnia na tydzień widzisz mniejsze liczby na wadze, aż nagle albo się zatrzymuje, albo wręcz podskoczyła. To może być znak, że twój organizm zaadaptował się do tego, ile jesz i jak dużo się ruszasz. Jeżeli dwa tygodnie z rzędu waga nie spada, będziesz musiał zmniejszyć porcję jedzenia lub zwiększyć aktywność. Albo wyeliminować podjadanie, które pogrzebało więcej redukcji niż brak siłowni w promieniu pięćdziesięciu kilometrów. Uczestnicy naszego eksperymentu także mieli problem z takimi pokusami, a że ich przezwyciężenie jest wymagające, wie chyba każdy, kto zrzucał wagę. Pomagało im w tym między innymi zwiększenie spożycia błonnika czy kawa. Czas na wielki moment. Omówienie wyników eksperymentu zaczniemy od Stanisława, u którego zaszła, można powiedzieć, książkowa, udana, naturalna redukcja.
Udało nam się zrzucić osiem i sześć dziesiątych kilograma, w tym siedem i dwie dziesiąte kilograma tłuszczu. Dzięki temu zszedł z dwudziestu i sześciu dziesiątych procenta tkanki tłuszczowej do czternastu i dwóch dziesiątych procenta. Przodem widzimy znacznie lepszą separację klatki piersiowej oraz więcej szczegółów na brzuchu. Największy progres widać natomiast tyłem. Pojawiło się sporo szczegółów, a dzięki spaleniu boczków poprawiły się także proporcje. Można powiedzieć, że w bicepsach tyłem wygląda jak dwie zupełnie różne osoby. Bokiem z kolei prezentuje znacznie wyraźniejsze barki. W tym czasie zszedł ponad dziesięć centymetrów w pasie. Jeżeli chodzi o wyniki siłowe, pomimo zrzucenia prawie dziewięciu kilo, utrzymał wynik sto czterdzieści w wyciskaniu na ławce, a dodatkowo dołożył dziesięć kilo w martwym ciągu, dźwigając dwieście dwadzieścia kilogramów. Podbił także o cztery oczka swój wynik w podciąganiu. A gdzie element brutalnej prawdy o naturalach? Niestety wynik DEXA pokazał również półtora kilograma beztłuszczowej masy mniej. Bo jeżeli redukujesz naturalnie tyle kilogramów i nie jesteś osobą całkowicie początkującą, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków stracisz też trochę masy beztłuszczowej. Dodatkowo spadł o dziesięć kilogramów wynik w przysiadzie i zmniejszyły się o centymetr obwody większości partii, co może wynikać też z tego, że zmniejszyła się okalająca je tkanka podskórna. Mariusz z kolei stracił dziewięć i siedem dziesiątych kilograma, ale uwaga, zrzucił aż dziesięć i cztery dziesiąte kilo tłuszczu, a w tym samym czasie zyskał sześć dziesiątych kilograma masy mięśniowej. Wynik DEXA tym razem pokazał dwadzieścia trzy i jedna dziesiąta procenta. To, że nie tylko nie stracił, ale wręcz zyskał mięśnie, potwierdzają jego wyniki siłowe. Dołożył dziesięć kilo w wyciskaniu, dochodząc do stu pięćdziesięciu pięciu, pięć kilo w przysiadzie oraz dziesięć w martwym ciągu. Dorzucił też siedem ruchów w podciąganiu, a wynik dziewiętnaście powtórzeń przy wadze prawie dziewięćdziesiąt trzy kilo jest warty odnotowania. Czy ty powinieneś spodziewać się takiego progresu siłowego na redukcji? Raczej nie. Myślę, że oprócz skutecznego planu na taki efekt złożyły się dwa czynniki. Po pierwsze, wysoki startowy poziom bodyfatu, a po drugie, dobre predyspozycje Mariusza. Sylwetkowo widzimy znaczny spadek ilości tłuszczu w okolicach talii, choć tak jak było w przypadku Stanisława, największa różnica jest w pozach tyłem. Znacznie zmniejszyły się boczki, co poprawiło proporcje, a dodatkowo odsłoniły się mięśnie pleców, które robią wrażenie ilością zgromadzonej masy. Z drugiej strony nadal zostało parę kilo tłuszczu do spalenia, co pokazuje, że jeżeli zaczynasz z wysokiego poziomu bodyfatu, cztery miesiące to może być za krótki okres, aby osiągnąć w pełni satysfakcjonujący efekt. Na koniec warto zauważyć jedno. Uczestnicy tego eksperymentu zredukowali mimo tego, że czasami byli głodni i musieli walczyć z podjadaniem. Bywały dni, kiedy brakowało im energii. Mieli wyjazdy, które powodowały problemy z regularnymi treningami i trzymaniem diety. Zdarzały się przeziębienia, momenty zatrzymania spadku wagi, a nawet okresy, w których waga chwilowo odbijała w górę.
I to jest kluczowe, bo redukcja nie odbywa się w warunkach laboratoryjnych. Dzieje się w prawdziwym życiu, w którym zdarza się, że coś staje na drodze. Mimo tych wahań oni nie przerwali procesu. Kontynuują swoją przemianę i udowadniają, że da się, pod warunkiem, że akceptujesz niedoskonałości i po prostu robisz dalej swoje.
Zaczęliśmy w marcu. W marcu ważyłem sto pięć kilogramów, teraz ważę osiemdziesiąt osiem kilogramów i to jest najniższy mój wynik, y, wagowy od, od czasów mierzenia. To jest, no nie wiem, to, to jest na pierwszym roku studiów mniej więcej pewnie tyle ważyłem, co było z piętnaście lat temu, jak nie, jak nie więcej. Yy, więc tutaj czuję się bardzo, bardzo sprawnie. czternaście procent tkanki tłuszczowej według tego badania DEXA. Myślę, że też jest całkiem przyzwoitym, yy, wynikiem. No i ważąc te osiemdziesiąt osiem kilo, no to dziś podnoszę sto czterdzieści na klatkę, w przysiadzie sto sześćdziesiąt i ostatnio nowy rekord dwieście dwadzieścia na martwy, więc łącznie to będzie pięćset dwadzieścia kilo, jeśli chodzi o P R-ki. Myślę, że ważąc osiemdziesiąt osiem kilogramów i być zwykłym gościem, który pracuje na co dzień w biurze, podnosić po więcej niż pięćset kilo to jest całkiem fajny wynik, nie?